Cześć kochani, czas na kolejny odcinek. Tym razem ruszamy na Wrocław. Mamy czwartą trzydzieści. Powiem tyle. Mam najwięcej rezerwacji w historii, na największą kwotę rezerwacji w historii. Z tego co wiem, już od trzech dni nie można kupić wejściówek. Będziecie mieli mini niespodziankę w tym odcinku, więc u, u, oglądajcie go uważnie, ale o tym powiem w dalszej części, co i jak. No i co? Możecie nam życzyć szerokiej drogi, a my ruszamy, bo czas nas goni. A, jeszcze jedno info, ale to na sam koniec. Przywożę bardzo mocnego samca do hodowli. Myślę, że to będzie top reproduktor, sprawdzony dorosły samiec. A resztę zobaczycie na samym końcu, jak będę go wypakowywał. Trzymajcie się, do zobaczenia we Wrocławiu. Hej! No dobra, no to co? Chwila przerwy była na śniadanko. Lecimy do e, Hala Orbita Wrocław. G P S pokazuje nam dwadzieścia sześć minut. Także moi drodzy, za chwilę będziemy. Powiem wam szczerze, że tak otworzyłem przed chwilą karton. Nie wierzę, co mam tam. Będzie parę fajnych pozycji. Także co? No i co, moi drodzy? Możecie trzymać za nas kciuki. Następne przebitki to już będą nakręcone, jak będziemy dojeżdżać. No i wiadomo, tam jak się będziemy rozstawiać i tak dalej. Także na chwilę obecną bardzo nisko się kłaniam i widzimy się już we Wrocławiu. Siemano, hej. No i co? Jesteśmy we Wrocławiu. Mam małe déjà vu, już tu byłem. Na którymś filmie nawet, o ile dobrze pamiętam. Eee... No za chwilę będziemy dojeżdżać do tej hali sportowej. Ile tam G P S tam pokazuje? trzy minuty. No to w sumie możemy te trzy minuty kręcić. Patrzcie, jakie słoneczko, jaka piękna pogoda. Jak zwykle, zamówiłem. Parę złotych to kosztowało, ale co tam. Mamy mega czystą szybę w samochodzie, to najważniejsze. Samochód był myty podobno. Chyba za trzy pięćdziesiąt był myty.
Wycieraczki też nie działają.
Wycieraczki, ale klimatyzację mamy, Daniel.
Najważniejsze.
Przecież mówiłeś o tym, że musi być. Miejsce klimatyczne. W centrum miasta lasek. Nie no, Marek mówi, że gdzieś tu stoi. Może, może tak, no.
Patrzcie, Gulliver, największy człowiek w mieście. Marek S. na stanowisku. Pomachaj! <laughs> No, to już wiecie, że będę w najlepszym towarzystwie z możliwych na tej giełdzie.
Jedź naokoło, tam centralnie wejdziesz na halę.
No dobra, kochani, no to jesteśmy we Wrocławiu. Patrzcie, kto obok mnie stoi. Człowiek z większym cyckiem, silniejszą ręką. Yy, bardzo się cieszę, bo tak jak wam wcześniej wspominałem, bo będę obok Marka, od niego się zaczęło, od niego kupowałem pierwsze węże, dzięki niemu wiem tyle, ile wiem, a nie wiem za dużo, ale coś tam wiem. Także no co, zapraszamy wszyscy serdecznie do Wrocławia. Mam nadzieję, że będzie was wiele. Do zobaczenia. Hej!
W dniu dzisiejszym zapraszamy do stanowiska Xclusive Ball Pythons, gdzie możecie wygrać darmowego węża. Wystarczy podejść, wpisać na listę numer telefonu i w następnym odcinku będzie losowanie zwycięzcy, więc zapraszamy gorąco.
Okej, tak prezentuje się hala wrocławska. Pierwsi odwiedzający właśnie wkraczają na wystawę, więc zmierzamy ku naszemu stolikowi, a później zobaczymy, co się dzieje u pozostałych wystawców.
A więc tak, moi kochani, ze względu na to, że po prostu nie byliśmy w stanie przeprowadzić żadnej relacji, bo po prostu natłok osób był taki, że ledwo dało się przejść. No już na sam koniec przynajmniej podwiedzamy parę stanowisk, na przykład Mother of Snakes i cóż zostało, bo był po prostu ogrom dzisiaj na wystawie ludzi.
No, u nas są węże zbożowe tym razem, e, w trzech odmianach barwnych. E, Największym popularnym tutaj zdarzeniem były różowe węże. E, Tak, tak, po prostu różowy wąż robił e, robotę u dorosłych i dzieci. Także jesteśmy bardzo zadowoleni, to jest nasz debiut w ogóle, także cieszymy się, że mogliśmy tutaj być i e, zarażać naszą pasją innych ludzi.
Super, dziękujemy serdecznie i pozdrawiamy i do zobaczenia na następnej. Siemanko, hej! Witamy u Halloweenów ponownie, teraz we Wrocławiu, tydzień później. Jak poszło?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Na pewno wrócimy. Nam się podobało. Dużo zwierzaczków znalazło nowe domy, także fajna sprawa.
Z tego co widzimy, to chyba każdy zadowolony.
No, wysoka jakość organizacji, widać, robi swoje. Dużo gości, dużo zwiedzających też takich, nie, ale zainteresowanych tematem. A to jest super ważne w tym hobby, żeby tych nowych ludzi tworzyć sobie, przyszłych klientów, nie? Także
Jedną wielką wspólną rodzinę.
tak jest, łączyć, a nie dzielić.
Otóż to, czyli dziękujemy serdecznie i z powodzenia.
I witamy na stanowisku gadziarnia, oczy już mi się przymykają, ale dajemy radę, wszyscy wymęczeni, ale za to chyba szczęśliwi, jak Wrocław.
Bardzo dobrze, bardzo udana. Dużo pozytywnych ludzi odwiedzających nasze stoisko. E, dużo osób zainteresowanych e, naszymi <clears throat> żabami. E, ogólnie dużo osób, fajna atmosfera, jest dobrze.
To co, widzimy się w grudniu?
Oczywiście.
No dobra, to tak nie, nie przeszkadzamy i spokojnego dzionka. Siemka, hejka. I witamy na stanowisku Jowizu.
Dużo osób.
Klient, klient dopisał?
Naprawdę klient dopisał i naprawdę klient, dobry klient?
Wiedział, co chce klient?
Nie, ale zawsze nie wie, nigdy nie wie.
Jesteśmy od tego, żeby powiedzieć.
No i właśnie o to chodzi, że trzeba się udać do stanowiska, gdzie tak naprawdę znajduje się osoba, która zna się na tematyce, potrafi doradzić. No zazwyczaj ktoś przychodzi z wiedzą ogólną i już bardziej woli się zaczerpnąć szczegółowych informacji, jak to się mówi, u źródła.
Tak, przyznaję.
I co mniej więcej, jakie, jakie standardowe pytania mniej więcej, może coś?
E, co ona je, ile ona żyje.
Co ona je?
E, mówimy oczywiście o modliszkach. E, nie wiem w sumie co jeszcze.
No i takie, takie weryfikowanie treści z internetu, czyli na przykład pytają się, czy to prawda, że pojemnik powinien rosnąć razem z modliszką. Ja stoję zdecydowanie na stanowisku, że to nie jest absolutnie prawda, wręcz przeciwnie, modliszki rosną mniejsze, jeżeli mają małe pojemniki, powinny od razu zamieszkiwać w dużych pojemnikach. Dzięki temu też sobie łatwiej znajdują najbardziej dla siebie optymalne warunki. My dedykujemy w ogóle tuby z wystrojem, to też nie jest typowe w podejściu terrarystyki modliszkowej. Zaś ja zaobserwowałam, że ludzie bardziej się znają na dbaniu o roślinek, o roślinki niż o dbaniu na modliszkach, o, o modliszki, więc Przez ileś lat uparłam się, żeby właśnie dopracować taką równowagę pomiędzy doborem gatunków roślin, żeby po pierwsze były też łatwe te roślinki dla klienta, żeby one tam nie były jakieś wrażliwe bardzo, bo fitonia jest dosyć prostym, <laughs> prostą rośliną, to są proste rośliny, ale jednocześnie one potrzebują akurat e, takiej mniej więcej wilgotności i, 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 i również e, klimatyzacji w pojemniku, jakiej też potrzebuje modliszka. E, Układam te dekoracje tak, żeby można było małą modliszkę pomimo dekoracji włożyć, e, czyli jest duża przestrzeń po środku, roślinki są odsunięte do tyłu, e, jakby są takie zbyt wiotkie niektóre roślinki, żeby większą modliszkę kusiło się na nich powiesić, bo wtedy mogłoby się to źle skończyć. Także ja, ja, ja mam taką praktykę i u mnie modliszki właśnie tak mieszkają. E, oczywiście nie wszystkie, bo bym nie zmieściła, ale te samiczki na przykład, które zapłodniłam, które są dla mnie ważne, właśnie tak mieszkają. Maluchy też tak mieszkają, tylko w grupach, ale tego nie powtarzajmy w domu, e, bo to jednak kanibalizm jest. Trzeba po prostu też zapewnić jakąś, jakiś aktywny pokarm, żeby on był zminimalizowany. Ale też mieszkają w tubach z wystrojem, e, w grupie. Także tutaj e, to się u mnie sprawdza. No i też, żeby było ciekawiej, osoby, które kupują po raz pierwszy w życiu modliszkę, która nie jest uważana za łatwą, czyli Hymenopus coronatus, zwaną modliszką storczykową. Jeżeli kupują to w zestawie z, z tubą, no to niedawno klient przyniósł mi, pierwsza, to była jego pierwsza w życiu modliszka, przyniósł mi tą modliszkę, kupił L dwa chyba bodajże, taką przez lupę wyseksowaną, żeby to była samiczka. Przyniósł mi ją niedawno z prośbą o zapłodnienie moim ostatnim samcem, dorosłą, tak? No i teraz ją zabrał, przehandlowaliśmy za samca pierwszą otekę. Bo oczywiście tu nie chodziło tylko o samca, ale o sztukę, <laughs> żeby to się udało. <laughs> Tak, więc tak, tak uzgodniliśmy. Zatem no jest tutaj, jak widać, no to się sprawdza. I no, ja zdaję sobie sprawę, że te tuby są plastikowe, są wykonywane ręcznie, są wyklejane klejem na gorąco. Zaś ja to też dopracowałam, tu się wydaje, że jakieś tam sobie dziurki porobiłam z tyłu, ale to nie są jakieś dziurki. Ja nawet wielkość tych dziurek testowałam przez pół roku. Dolnych wentylacji przy wystrojach właśnie tropikalnych. Tak. Moim know-how jest również mieszanka ziemi.
E, tak. E, I, I tutaj naprawdę, no, no nie wiem, e, ludzi, klienci bardzo mnie cenią za to, że mogą e, również po targach zadzwonić do mnie. Cały czas można do mnie zadzwonić, a ja jestem gadułą, więc e, zawsze się można dodzwonić, chyba że rozmawiam z innym klientem przez dwie godziny. <laughs> No to wtedy trzeba poczekać na swoją kolej. Można się dopytywać również właśnie o warunki, o, o to, czy jest prawda. I tutaj mm, myślę, że e, klienci no, doceniają e, e, naszą firmę właśnie przede wszystkim za to, że e, służę pomocą, dzielę się wiedzą. Zależy mi na tym, żeby moi klienci, e, żeby im się udawało. Nie mam takiego podejścia, że a zdechnie, to przyjdzie po następną. Nie, nieprawda. Uprzedzi się e, do, e, do tej hodowli. Nie złapie, dokładnie.
No właśnie tak wspieramy po prostu swojego klienta, udzielamy mu rad po prostu.
Niech złapie bakcyla, niech złapie bakcyla, niech złapie bakcyla i tak dalej.
Okej. Dobra, super, dziękujemy serdecznie, spokojnego świątka. No tak, jesteśmy na stanowisku Brodaty Gady jak Wrocław.
Blisko <laughs> i to jest najważniejsze. Jest największy plus, ale na ilość klientów też nie możemy narzekać. Bardzo dużo zwierzątek trafiło do nowych domów, więc całkiem fajna impreza. Na pewno tu wrócimy.
W grudniu się widzimy.
W grudniu się widzimy.
No ja.
Stara, cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jest już zapowiedziany. Tak się interesuję jakby całą imprezą. Dziękuję. Te, takich mam pracowników, proszę bardzo, proszę, proszę. Pełna ignorancja.
Dobra, dzięki serdecznie, nie zatrzymujemy, bo już późno. Każdy chce uciekać, spokojnego. Materiał, kochany.
No i uciekła.
Nie chcę iść do nowego domu. No to masz to tresowane, one z powrotem ci na ręce wchodzą. Już mówiłem.
Do domu.
Witamy na stanowisku Twist Party i jak to my dzisiaj tak już na koniec, bo ogrom ludzi nie uniemożliwiał po prostu przeprowadzenie wywiadu z kimkolwiek w dniu dzisiejszym.
No dzisiaj było super dobra pogoda, gorąco było, dużo ludzi było, także dopiero teraz już jest ile, dwadzieścia minut zostało do końca. Można odetchnąć, pochodzić po kolegach, ale wcześniej to nie można było przejść.
Nie można było Dokładnie tak, no mówię dlatego, że się nawet chcieli, to po prostu fizycznie nie było możliwe, dojście do toalety już graniczyło z cudem, no przepraszam, przepraszam. Dzisiaj kulturalny przemarsz, bo wszyscy tak, tak byli, byli, tak każdy każdego przepraszał.
Ale, ale dzisiaj było też parę osób, co czekało na to. Mówili, że, że, że w końcu jest i przyjeżdżali też pociągami. Miałem trzech klientów, którzy przyjechali pociągiem, także
Bar.
warto było. Także na drugi raz zapraszam, chyba teraz będzie w, grud- w grudzień, także zapraszam w grudniu.
Dzięki serdeczne i spokojnego.
Dzięki serdeczne.
Tak, gwiazda dzisiejszego odcinka M B Professional Ball Pythons Marek Skubisz. Mareczku, jak tam się podoba Wrocław?
Ludzie zadowoleni, ja zadowolony. Zaliczam do udanych bardzo.
Czyli, czyli co, w, gru w grudniu się widzimy jeszcze raz?
No myślę, że tak. Myślę, że, że będziemy na pewno.
Okej. Nie zawracamy głowy, bo już wszyscy powoli już uciekają. Marek jako główny, jak to się mówi, gość dzisiejszego odcinka na samym końcu. Niestety ostatni, ale pierwszy w serduchu Igora, więc pozdrawiamy również wszystkich oglądających i zapraszamy na następną w grudniu.
Pozdrawiamy.
Yy, dobra, moi drodzy, w największym skrócie słuchajcie tego, co uważnie mówię. Yy, jeżeli chodzi o moją hodowlę, więc w największym skrócie zooegzotyka nie ma w sobie konkurencji, moim zdaniem. Zresztą dzisiejsza sytuacja to pokazała, także tym miłym akcentem bardzo wam dziękuję. Eee, myślę, że to wszystko się <laughs> zdarzyło dlatego, że coraz więcej osób decyduje się właśnie na zakupy w Xclusive Ball Pythons. Eee, I oby tak było dalej. Bardzo wam serdecznie dziękuję. Jestem zmęczony, ale mega pozytywnie nastawiony. Widzimy się teraz piętnastego października. Do zobaczenia. Pozdrawiam was serdecznie. Hej!